Witam Was bardzo serdecznie. Pierwszy raz w Radiu Sygnały w rozmowie z pisarką Martiną Manderą-Rzepczyńską. Cześć, Martina.
Dzień dobry, cześć, witam serdecznie.
Jak to jest być w radiu?
<laughs> Przede wszystkim dziękuję za zaproszenie i jak to jest być w radiu? Stresująco.
Tak?
<laughs> Stresująco, tak.
Ja też muszę przyznać, że pierwszy raz tutaj nagrywam, zostałem bardzo ciepło przyjęty. Może nie chlebem i solą, ale ciepłą herbatą i uśmiechem, więc chciałbym to tym bardziej docenić. Ale słuchaj, Martino, dzisiaj porozmawiamy sobie o tobie, o tym, co tworzysz, o tym, co będziesz tworzyć i gdzie się będziesz tym chwalić. Wiesz co? Ja cię znam jako pisarkę, jako autorkę. Pojawiłaś się już na łamach O!Fki ze swoim tekstem o wikingach. Teraz wojujesz świat <laughs> mitami słowiańskimi, czy bajkami w konwencji mitów. Jak się spełniasz aktualnie?
O, jak się spełniam. Jejku, tak powtarzam po tobie pytania, <laughs> żeby nabrać do nich takiego dystansu, tak?
Dystansu? Okej.
Albo wyciągnąć z nich kwintesencję, o co mnie dokładnie pytasz. Poznałeś mnie jako autorkę. Myślę, że może nawet wcześniej się poznaliśmy gdzieś na Opolkonie, bo bywałam tam również jako gość, jako prelegent. I zazwyczaj opowiadałam właśnie o tych wikingach, bo tym też się zajmuję w swojej pracy badawczej na Uniwersytecie Opolskim, bo jestem doktorantką. A teraz trochę jakby odbiegłam generalnie od tego i zaczęłam pisać bajki i ma to związek trochę z moim życiem prywatnym, które się jakieś 1,5 roku temu nieźle zmieniło pod wpływem narodzin dziecka, które mnie zainspirowało właśnie do tego, żeby te bajki napisać specjalnie właśnie dla niego.
Czyli mówisz, że te wszystkie historie, które przychodziły do ciebie z tych profesorskich ust, zaczęłaś przekuwać w coś dla młodszego odbiorcy, tak?
Może niekoniecznie, to trochę inaczej było, bo w swojej pracy badawczej zajmuję się stricte wikingami, Skandynawią, okresem średniowiecza i tutaj gdzieś w tych mitach słowiańskich też pojawia się to średniowiecze albo nawet taki folklor, coś, co się zachowało w naszych czasach, ale nie ma to w związku z tym, co usłyszałam z ust profesorskich, ma to natomiast związek z tym, co usłyszałam od swoich dziadków i rodziców. Oni mi opowiadali w dzieciństwie całą masę różnych bajek, uwielbiali mi też czytać te bajki, za co jestem im dozgonnie wdzięczna i miałam takie poczucie w tym momencie, kiedy urodził mi się potomek, że to chyba w ogóle jest w krwi taka chęć przekazywania wiedzy dalej i to, co ja usłyszałam, chciałam jemu też przekazać.
Ale w pewnym momencie sobie uświadomiłam, że jej, przecież to jest małe dziecko i <laughs> może niekoniecznie on to zapamięta, a różnie to bywa z pamięcią dorosłych, więc najlepiej będzie to, co się w tym momencie pamięta, gdzieś spisać. Jako historyk zdaję sobie z tego sprawę, że słowo pisane, nawet jak gdzieś się gubi, to prędzej czy później ktoś na szczęście je odkrywa. Też żyjemy w takich czasach, że słowo pisane ma mniejszą tendencję do tego, że się zgubi. Tak więc postanowiłam te bajki, które mu opowiadałam, te mity, bo to właściwie są mity lub też interpretacje mitów, tego co usłyszałam, spisać. I tak zaczęłam od jednego opowiadania, potem narodziły się kolejne i w tej książce, którą ostatnio udało mi się opublikować, jest zebranych 16 takich opowieści.
Czytałem, bardzo mi się podobają. Co w tych bajkach postanowiłaś przekazać? Od czego zaczęłaś? Która bajka była pierwsza, którą napisałaś?
To może w ogóle opowiem o tym, jak to się w ogóle zaczęło, bo to nie tak, że jestem w ogóle świetna w wymyślaniu rzeczy.
Mhm.
Nie, to też nie tak do końca działa. Po prostu powstało pod wpływem impulsu. Pewnego dnia karmiłam swoje dziecko i mamy po prostu zdają sobie z tego sprawę, że w tym momencie, kiedy karmi się dziecko, ma się wolne ręce i wolny umysł. I człowiek zaczyna się troszkę nudzić. Część mam się do tego totalnie nie przyzna. Te, które się przyznają, takie jak ja, to właśnie wtedy zaczynają być kreatywne. I znam sporo takich mam, które w tym momencie karmienia wymyślają najgenialniejsze pomysły w swoim życiu. <laughs> I być może takie z moją książką będzie mi to dane ocenić za parę lat być może. Podczas karmienia dziecka wpadłam na pomysł, żeby nam umilić po prostu ten czas i wyszłam z założenia, że coś mu opowiem albo coś mu przeczytam, a że akurat nie mogłam od niego odejść, żeby pójść na półkę i sięgnąć po książkę, to zacznę mu po prostu coś opowiadać. I przypomniała mi się historia, którą lata temu opowiadał mi mój dziadek o bocianie. Jest to taka śląska opowieść, bo ja w ogóle jestem Ślązaczką i do tego się przyznaję. <laughs> Wszem i wobec jestem z tego dumna. I też mówię w dialekcie, tak? Ale wracając do meritum, stwierdziłam, że opowiem mojemu dziecku właśnie tą historię. I zdałam sobie sprawę, że ona jest też trochę krótka, jeśli chodzi o taką prawdziwą tą prawdziwą historię, więc dodam do tego różne, różne aspekty i osoby, które sięgną po moją książkę, to zobaczą, że w sumie jest całkiem, całkiem długa bajka, zajmuje parę minut, a to, co mi opowiadał dziadek, było nieco krótsze. Więc ja pododawałam tam różne aspekty, chociażby o tym, skąd się u bociana wzięły czerwone nogi i czerwony dziób i dlaczego wygląda tak, a nie inaczej i dlaczego co roku odlatuje do ciepłych krajów, bo mój dziadek to trochę spłycił. No i generalnie w jego opowieści nie pojawiają się bogowie słowiańscy, tak jak w moim, ale on mi opowiadał, że tą historię usłyszał od swojej prababki, także ona jest całkiem, całkiem stara. Być może ona ją usłyszała również od kogoś i moim zdaniem wywodzi się to z tego pnia tych opowieści właśnie mitów słowiańskich. Ja chciałam wrócić do tej genezy i tak zrobiłam. No i od tego mitu o bocianie powstały kolejne, kolejne opowieści.
różne, bo generalnie sam bocian, tak trochę zaspoileruję, nie bierze udziału w pewnym konkursie. I w związku z tym stwierdziłam, że on nie może być jedyną istotą, która w tym konkursie bierze udział, więc zgłosiłam, w cudzysłowie, że tak powiem, do tego konkursu również inne zwierzaki, o których są kolejne, gdzieś tam pojawiają się kolejne mity. No i od tego zaczęły powstawać kolejne, kolejne, kolejne. No i gdzieś na samym końcu zapisałam mit, który właściwie jest pierwszym w tej książce. I tak, od którego wszystko się zaczyna, czyli od tego, jak powstał świat.
Od którego wszystko się zaczęło. Całkiem logiczna kolejność.
<laughs> Tak, bardzo logiczne. I żeby to jeszcze było bardziej logiczne, to kończę. Dokąd ludzie idą po śmierci, co się z nimi dzieje. I staram się w ogóle w tych wszystkich mitach odpowiadać na trudne pytania dzieci w dosyć łatwy i banalny sposób, taki, który rodzice chcieliby im odpowiadać, żeby też im nie do końca zabierać radość z bycia dzieckiem.
Rzeczywiście coś jest takiego w dzieciństwie, że czasami chcemy odpowiedzi na już, a one wcale nie są takie proste.
Nie są proste, albo inaczej nie jesteśmy jeszcze w tym momencie na nie gotowi. I łatwiej jest to wytłumaczyć w taki bajkowy sposób, bo jest to łatwiej przyswajalne też dla dziecka i w pewien sposób też pobudza w nim chęć poznawania w ogóle świata. A kiedy mu to spłycamy, jak na przykład jeśli powiemy dziecku, ono będzie zainteresowane tym, jak powstał człowiek, a my mu powiemy, no słuchaj, człowiek wywodzi się od małpy i przedstawimy mu całą teorię Darwina, to możliwe, że zniechęcimy go do nauki, a przedstawiając mu to w taki sposób mityczny, że słuchaj, człowiek powstał z błota, <laughs> tak jak w moich słowiańskich mitach i tak jak to generalnie jest według słowiańskich mitów, które zachowały się gdzieś w przekazach pisanych u kronikarzy, to właśnie może w ten sposób zachęcimy dziecko do tego, żeby pobudzać nie tylko jego kreatywność i wyobraźnię, ale w ogóle chęć poznawania świata i nie ograniczania go przede wszystkim w jego twórczości.
Ale muszę ci przyznać, raz, że się z tobą zgadzam, dwa, to to, że w twoich bajkach wszystko jest wytłumaczone, czy wszystko jest podszyte taką empatią, troską o innych, czasami różnymi innymi emocjami, ale tymi, które pochodzą z serca. Przypomina mi się teraz historia pewnej owieczki, która po prostu chciała, żeby jej braciom żyło się lepiej i udała się w pewną cudowną, epicką wręcz podróż, a sama owieczka nazywa się Chmurka. <laughs>
Tak, to prawda. To w ogóle jest jedna z moich ulubionych baśni. Ona jest taka trochę grecka. Gdzieś we wcześniejszych rozmowach właśnie też zauważyłeś, że gdzieś tam w tych moich mitach przewijają się różne motywy pochodzące chociażby właśnie z mitów Szeherezady, z tego Bliskiego Wschodu, czy tam jakieś takie greckie. Przypominają mi się historie, które ja usłyszałam w dzieciństwie i że faktycznie to mogło mieć wpływ na to, o czym ja pisałam i czy one są podszyte empatią i miłością. Na pewno ta książka powstawała w miłości do mojego dziecka, więc myślę, że w tym Nie będzie niczego złego. W ogóle w miłości nie ma niczego złego, także bardzo ją mogę polecać innym mamom i nie tylko mamom, również tatom, dziadkom, babciom, komukolwiek.
Cały czas przychodzą mi do głowy kolejne konteksty. Pamiętam, jak razem rozmawialiśmy przed dzisiejszym spotkaniem i też padł temat miłości. Tutaj chciałem też zaznaczyć, że twoje bajki będą interesujące nie tylko dla czytelnika dziecięcego, ale też dla tego czytającego tym maluchom. Bo muszę przyznać, że niejednokrotnie czytając twoje bajki zatrzymałem się i pomyślałem sobie, kurczę, jednak miłość to jest skomplikowana sprawa.
Nawet bardzo. Nie ma jednego oblicza i tutaj mogą być różne interpretacje. Dziecko zupełnie inaczej zrozumie to, o czym pisałam, a zupełnie inaczej podejdzie do tego osoba dorosła. I każda osoba dorosła też będzie miała zupełnie inne odczucia ze względu na pryzmat tego, co w ogóle przeżyła, ze względu na swoje doświadczenia. Tutaj tych aspektów miłości można je odnaleźć w każdej bajce, począwszy od tego, jak świat powstał, takiej miłości do przyrody, po taką miłość partnerską, po miłość do dziecka i taką miłość w ogóle do innych istot po prostu, że tak to ujmę, że do osób bliźnich, do bliskich nam oraz w ogóle miłości do samego siebie. Koleżanka, czytając gdzieś tam bajki, też zwróciła mi uwagę na co ja w ogóle wcześniej sama nie zwróciłam na to uwagi, że poruszam dosyć ciekawy aspekt tego, że można samemu sobie robić krzywdy, samemu siebie kaleczyć i że jest to dosyć nawet temat tabu w naszych dzisiejszych czasach i że zazwyczaj w bajkach, jeśli pokazuje się motyw, że po prostu krzywdzi się kogoś innego i że to jest piętnowane, że tak nie powinno się robić, z czym się oczywiście zgadzam, tak? Nie powinno się krzywdzić innych osób, ale ja poruszam też temat krzywdzenia samego siebie i że tego również nie powinno się robić, albo przede wszystkim nie powinno się tego robić, że powinno się kochać również samego siebie. Więc mówię, ta złożoność rodzajów miłości w mojej książce jest bez liku i każdy coś dla siebie znajdzie.
Tak, różne są miłości, różne są sposoby jej ukazywania. I muszę ci powiedzieć, że czasem jak zastanawiałem się też nad tymi krótszymi bajkami, które, wiesz, chciałbym powiedzieć, że nie należą do wątku głównego, takie krótsze jak na przykład opowieść o wężu. I właśnie czasami, jak czytałem tę bajkę, to zaczęło mnie zastanawiać, na ile sobie pozwalamy, czy na ile zmieniamy siebie, żeby dostosować się do otaczających nas warunków. I przychodziły mi do głowy, wiesz, różne historie o tym, jak ktoś musiał zostać na przykład lekarzem, musiał iść na taką uczelnię, a nie inną, Bo tak chcieli na przykład jego rodzice. I to jest trochę przerażające, jeżeli czasami musimy się temperować, kształtować w zupełnie inny sposób niż z predyspozycjami, do których może gdzieś tam wewnątrz bylibyśmy przekonani.
Pytanie, na ile jesteśmy z tym szczęśliwi.
Okej.
Generalnie możemy być szczęśliwi z decyzjami, które podejmą za nas inni, a nie musimy. To zależy po prostu od tego, jaki jest człowiek, od jednostki.
Rzeczywiście. Czasami, ale mimo wszystko mam taką dziwną może tendencję do przypominania sobie tych przemówień z TEDa, których każdy mówi bądź sobą. <laughs>
<laughs> Tak by było super, jakby każdy był sobą. Tak, i ja bym tego chciała też dla wszystkich dzieci, dla których też te bajki napisałam, żeby po prostu były sobą. I chciałabym, żeby one też być może nie od razu, bo dziecko raczej nie ma takich od razu myśli, kim będę w przyszłości, co będę robić, jak będzie to wszystko się kreować, ale one rosnąc, rozwijając się, gdzieś do tego faktycznie dochodzi. Chciałabym, żeby one widziało, że one może być kimkolwiek zechce, jak bardzo brzmi to jak komunał, ale naprawdę tak jest. To my trochę kreujemy to, kim jesteśmy, a drugie trochę to wpływ naszego otoczenia. I w zależności od tego, jak bardzo jesteśmy chłonni na to otoczenie, to to wpływa potem na nasze własne wybory.
Słuchaj, właśnie, a propos dojrzewania, a propos własnych wyborów, dokonywania ich, z jakimi bohaterami nasi czytelnicy będą mieli do czynienia?
Jest tutaj mnogość bohaterów, przede wszystkim pojawiają się bogowie słowiańscy, między innymi Daćbóg i Czarnobóg, główni bohaterowie, którzy kreują cały ten słowiański świat. Z ich rąk on powstaje. Jest również bogini, jest motyw kobiecy w tej bogini właśnie Mokosz, bogini ziemi. Ona się tam też gdzieś przewija i wbrew pozorom ma całkiem spory wpływ na tych dwóch wcześniej wymienionych panów. Pojawiają się ich dzieci, kolejni bogowie, między innymi Perun i Swarożyc. Pojawiają się też postacie typowo takie gdzieś bajkowe, takie może nie mityczne, bo te istoty istnieją, takie jak kot, pies, bocian wspomniany, czy też wąż, nawet koń. Także myślę, że każdy coś dla siebie odnajdzie.
Ale weźmy pod uwagę, że każde z tych zwierząt, bogów w sumie też, każda z tych postaci symbolizuje, czy każda z tych postaci ma w sobie coś charakterystycznego, co ją definiuje. Wspominasz o psie, to on jest uznawany za strażnika. Wspominasz o kocie, no to on również się troszczy, ale potrafi znaleźć wyjście z każdej sytuacji. Jest bardziej samodzielny. I zarysowujesz wtedy w swoich bajkach różne takie uniwersalne motywy i to jest chyba taki główny łącznik między twoimi współczesnymi w gruncie rzeczy bajkami, a tymi historiami z dziada pradziada, o których wspomniałaś.
Tak, to jest generalnie taka ich główny pień, taka geneza, że ten kot to jest taki spryciarz i on zawsze w tych wszelkich w ogóle mitach, bajkach takie właśnie cechy takiego chytrości przejawia i tego, że zawsze spada przysłowiowo na cztery łapy, a pies to jest jednak najlepszy przyjaciel człowieka i on już jest gdzieś wpisany w naszą taką mentalność. I ja się do tego odwołuję, bo uniwersalne cechy wcale nie są złe. Wręcz przeciwnie, można na nich wielorako bazować i stworzyć z nich naprawdę wspaniałe historie. Zawsze się do nich odwoływać. Po co czasem na siłę budować coś nowego, nie wiem, z kota robić, nadawać mu cechy, których gdzieś w naszej wyobraźni nie posiada.
Ale czy to byłoby w ogóle możliwe zrobić taki kolaż z takich elementów kulturowych? Tak się teraz zastanawiam.
Ale czy takie kolaże nie istnieją?
O.
Wydaje mi się, że istnieją. To są te wszystkie takie istoty, takie hybrydy mitologiczne.
Okej.
Ja akurat tych tematów tutaj nie poruszę. Ja gdzieś starałam się bazować na tym, co istnieje i co jest znane i co faktycznie... Znaczy te historie, które usłyszałam, tak? Po prostu w nich nie mogą pojawiać się też jakieś nietypowe istoty, bardzo, bardzo mityczne, aczkolwiek one pojawiają się oczywiście gdzieś tam w mitologii słowiańskiej, nie wiem, na przykład południce, czy jakieś beboki, albo bieda, te wszystkie demony, ale ja o nich akurat nie chciałam pisać. Ja chciałam pisać o tym, co jest nam znane i nie wiadomo dlaczego ma takie, a nie inne właśnie cechy. Dlaczego, tak jak wspomniałam, bocian ma czerwone nogi i dlaczego kot porusza się z taką gracją, tak cichutko, że nagle puf i się pojawia, wbiega nam w drogę. Albo dlaczego właściwie stało się tak, że to pies jest właśnie typowany na tego najlepszego przyjaciela, a nie na przykład koza albo baran. Ja do tego próbuję się odwołać, właśnie odpowiadając, tak jak mówiłam, na te trudne pytania dzieci. Załóżmy, że przychodzi do ciebie syn, córka i zadaje pytanie, słuchaj, dlaczego księżyc świeci? I co ty mu w tym momencie tłumaczysz? Po pierwsze, księżyc nie świeci, tylko odbija promienie słoneczne, <laughs> tak? A po drugie, no to dzieje się tak i tak i zaczynasz, wyciągasz książkę z fizyki i mu to tłumaczysz. I pytanie, czy on chce w ogóle tego usłyszeć? Nie. Dziecko chce w nas widzieć osobę, która zna odpowiedzi na wszystkie pytania. Bo jeśli przestajemy znać odpowiedzi na wszystkie pytania, to przestajemy być autorytetem dla tego dziecka. I kiedy przestajemy być autorytetem, stajemy się kimś po przeciwnej stronie. Osobą, której nie chcemy słuchać.
Mam nadzieję, że odroczę to <laughs> jak najbardziej, kiedy będzie przychodzić do mnie mój potomek. Słuchaj, bo rozmawiamy o tym, co już napisałaś i generalnie już zdążyłaś już o tym gdzieś opowiedzieć. Wydałaś książkę w warszawskim wydawnictwie, które serdecznie pozdrawiamy.
Tak, wydawnictwo Grafika. Serdecznie pozdrawiamy, dokładnie, dziewczyny.
Jak było na tym spotkaniu?
Bardzo wzruszająco. Ja osobiście się wzruszyłam, cieszę się z takiej widowni, która przyszła. Pomimo tego, że mamy takie czasy, a nie inne ciężkie, covidowe. Bardzo się cieszę, bardzo również tutaj w tym momencie. Dziękuję wszystkim za to przybycie. To było moje pierwsze spotkanie autorskie, odbyło ono się w Warszawie Przemiłej księgarni Leksykon, przemiłej, bo ludzie tworzą cudowną tą atmosferę. Również tutaj ślę im pozdrowienia. Także było bardzo wzruszająco, bardzo rodzinnie, była bardzo miła atmosfera i myślę, że to mnie też nakręciło na kolejne tego typu spotkania.
Kolejne już niebawem w Nysie, bo 10 lutego.
Zgadza się. I jak tutaj wybyłam gdzieś daleko do Warszawy, daleko od nas, od Opola, bo generalnie to stąd pochodzę. Bardzo lubię to miasto, jest takie miłe, przyjemne, przytulne. To pojechałam do Wielkiej Warszawy, bo stamtąd też jest moje wydawnictwo. A teraz gdzieś tutaj regionalnie w Nysie też odbędzie się właśnie spotkanie 10 lutego o godzinie 18 i miejmy nadzieję, że nic nie stanie na przeszkodzie ku temu.
Mam nadzieję, że fanaberia będzie stała przed nami otworem i ugoszczą was również członkowie Stowarzyszenia Inicjatyw Niebanalnych. I zastanawiam się, o co cię wtedy będę pytał. <laughs> Już tutaj dużo rzeczy omówiliśmy, jeszcze dużo omówimy. Tak ci jeszcze zapytam, czy od czasu naszej ostatniej rozmowy wpadłaś już na kolejny pomysł?
Kolejny pomysł na...
Bajkę?
Tak, mam różne pomysły, ale są też różne oczekiwania odbiorców po przeczytaniu pierwszej części i każdy ma jakieś pomysły, ale nie zapominajmy, że to jest moja radosna twórczość i gdzieś w mojej głowie już od samego początku, jak napisałam pierwszą książkę i niestety nie dałam rady zmieścić wszystkiego w jednej części, także chcę to przelać do drugiej. I od samego początku mam chyba taki pomysł na część drugą i ona już się zaczęła w Wordzie kreować.
O, to już nie mogę się doczekać, jak się ziści. Możesz uchylić rąbka tajemnicy? Jakiś jeden motyw, jedno zdanie.
Jeden motyw, okej, dobrze Maciek. Ostatnio na naszym spotkaniu pytałeś mnie, dlaczego księżyc płacze. Pamiętasz?
Tak, tak.
Bo pojawia się też taki motyw w pierwszej części, tej już wydanej, że przy tworzeniu toporów przez Swarożyca potrzebne są łzy księżyca. To brzmi niczym przepis na eliksir. <laughs> Trochę tak, właśnie.
Trochę tak.
I zapytałeś mnie, skąd te łzy, dlaczego on w ogóle płacze, bo przecież w książce wynika, że on jest taki po prostu radosny, taki miły, kochany, fantastyczny.
Mhm.
I on faktycznie taki jest, ten nasz księżyc. Ale swoją drogą ma na imię po słowiańsku Hors. Więc w drugiej części myślę, że będzie to wyjaśnione.
Okej. Nie mogę się doczekać, zwłaszcza, że to jest taka trochę moja, wiesz, czytelnicza znajdźka taki...
Zagwozdka.
Tak. <laughs> Muszę przyznać, że taki czytelniczy skarb, na który ma szansę się ziścić jakby. To jest bardzo dziwne uczucie. <laughs> <laughs> Rozmawiać z autorem i o mój Boże, coś z tego wyjdzie. Super! Jakby bardzo się cieszę, zwłaszcza że Księżyc zasługuje na taką narrację.
Rozwinięcie?
Tak.
Tak.
Tak, zwłaszcza skąd te łzy, ale też zastanawia mnie to, dlaczego ktoś je zbiera i dlaczego one hartują.
<laughs> Dlaczego ktoś je zbiera? No nie wiem, dlaczego potrzebne mu są składniki na eliksiry.
Aj.
<laughs>
Mam nadzieję, że te łzy zahartują niejedną przydatną rzecz.
No w tym momencie akurat topory dla Swarożyca.
<laughs> Czymś trzeba iskry krzesać.
Tak.
<laughs>
Czymś trzeba, inaczej nie byłoby burzy.
Tak, tak.
<laughs> Jejku, to już powstają nam całkiem niezłe spoilery do tego, ale mam nadzieję, że one równie dobrze będą zachęcać ludzi do tego, żeby sięgali po książkę.
Będą zaostrzać apetyt.
O, bardzo bym sobie tego życzyła.
<laughs> Słuchaj, bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję i mam nadzieję, że do usłyszenia wkrótce.
Do usłyszenia.